Siema, siema, jestem rajot GPLAY, to jest odcinek z naszej serii z gameplay z osady, ale ruch dzisiaj jest masakra. Ja tak patrzyłem sobie rozkład jazdy i oczywiście, no nie ma dokładnie rozkładu jazdy, napiszcie jakiś rozkład jazdy, bo pewnie nie wiecie. Nie, no jedź pan, jedź. Jedź, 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 ja tego sobie wysiadam na chwilę. No jedź, jedź. Za miły człowiek. Następny Skodą przyjechał. No, więc dzisiaj odcinek oczywiście taki bardziej z łańcuchów produkcyjnych, bo dzisiaj będziemy zajmować się oczywiście deskami, meblami i zaraz dokładnie pokażę, jak to też wygląda. Na samym wstępie to oczywiście wpadajcie na Instagrama, zostawcie followka, bo na 1000 followków będzie do wygrania. Dużo paysafe cardów dla was, konkurs będzie rozstrzygnięty na Twitchu, a link do Twitcha macie w opisie, tam też zostawcie followka, bo też myślę warto. Słuchajcie, dzisiaj tak. Akcja fajna, palety same będziemy zwozić w ogóle. Na sam początek pojedziemy sobie na tartak, odebrać deski, które się wyprodukowały, potem przejdziemy z tymi deskami do cieśli i od cieśli bierzemy dostawę drewna, dostawę mebli, którą sprzedamy na tartak sportem, więc trochę dzisiaj będzie wyjazdów i ładowania, trochę się wkurzam, ale myślę, że może być odcinek spoko, więc jeżeli coś, to łapka w górę myślę się powinna należeć, bo coś ciekawego, no i coś trochę innego niż zwykle, nie? O matko, o Jezus, dobra. Tego nie było. Ja sobie zasiadam, odpalam maszynę, odpalam sobie chudy, rzecz jasna, trójeczka i ciśniemy z tym powolutku. Dzisiaj pracy dosyć sporo, jest tak jakby jeżdżenia dużo będzie i ładowania palet, więc postaram się w miarę szybko to też zrealizować. Jakoś tak sobie zawiniemy. O, koleżko, to by się zatrzymał tam lepiej, nawet nie patrzę. Czwóreczka i lecimy. To jeszcze jakby ślady po poprzednim odcinku zostały. No więc fajnie, tam już widzicie, trochę tych mebli stoi. Ja specjalnie tego nie odbierałem, po prostu poczekałem sobie, aż to wszystko elegancko się zrobi. No i najpierw oczywiście idziemy po deski, nie? Bo pamiętajcie, że w odcinku chyba szóstym deski żeśmy wzięli ostatnio. Tak, pojechaliśmy tam z lasu, była wycinka jakby drewna w lesie, wycinka drzew w lesie. I tam się te deski zaczęły robić. Potem żeśmy wzięli te kolejne dostawy, zrobiliśmy do cieśli, żeby nam się robiły meble. No i teraz idziemy po te deski z lasu, które się zrobiły, zabrać je do miejsca, do cieśli. Piątka, piątka. Ty nie da rady. Dobra, jakoś idzie powoli. No, zabierzemy sobie wszystko jak trzeba. No i dowieziemy, nie? Więc tak będzie non-stop wymiana. Ale myślę, że to może być akurat odcinek dosyć spoko, więc zaraz też zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No, dużo to strasznie drzew rośnie, tak jakby przy drodze. Ale chyba, <clears throat> wybaczcie, nie powinno być jakichś problemów. Czwórkę sobie zarzucimy.
Już powolutku sobie pojedziemy, bo raczej to widzicie, droga żwirowana, nie ma co szaleć. Więc fajniuchno. Cały czas podsyłajcie oczywiście pomysły na odcinek, jakie mogą według was być odcinki kolejne, bo to zawsze to coś ciekawego i tak dalej dla was, nie? Dobra, tu sobie zawiniemy. A, słuchajcie, w ogóle wam pokażę ciekawostkę. Nie wiem, czy znajdę za chwilę jakąś znajdźkę, ale może zaraz wiem, w którym miejscu będzie fajna znajdźka. W patchu 1.3 wydarzyło się wiele fajnych, ciekawych rzeczy, zaraz wam dokładnie pokażę. Więc czekajcie, zawiniemy sobie o tak, tutaj. Dobra, ja sobie zgaszę go na chwilę. I teraz słuchajcie, pójdę na chwilę do jakiejś znajdźki. To jest jakaś znajdźka? W betoniarce się ma być znajdźka, czy gdzieś to, że tutaj? No nie pamiętam, gdzie są te znajdźki. Znaczy, pamiętam chyba, wiem, że jest tutaj coś takiego. Więc poczekajcie, szybko sobie tylko podskoczymy. Gdzie to jakaś znajdźka była? Chyba przy torach było, które nie zbierałem, więc poczekajcie, zaraz wam pokażę. I na banku to nie widzieliście? Chyba czytaliście changelogi, ale ja tego osobiście nie widziałem. Słuchajcie, włączam muzykę. Słuchajcie, co się stanie, jak znajdziemy znajdźkę. Patrzcie to. Wow! <laughs> Efekt dźwiękowy dodali do farminga i bardzo fajnie, taki country troszeczkę, <laughs> więc coś ciekawego by tego nie było, a teraz to mamy, więc jak Kizo, nie? Kiedyś nie miałeś, a teraz masz, no i tak samo teraz nie mieliście dźwięków, to teraz macie. Bardzo spoko to jest ogólnie bym powiedział, więc fajnie, że takie coś zostało tutaj gdzieś tam pododawane, bo to zawsze coś ciekawego dla nas jako graczy będzie, nie? No myślę więc, że opcja jak najbardziej fajna. Dobra, słuchajcie, my sobie pojedziemy tutaj. Mamy tu już deski wyprodukowane. Ja ogólnie pierwszy raz widzę deski tak naprawdę. I co wam powiem szczerze, zarąbiście, że te deski są po prostu zwykłym modelem, taki, który widzieliśmy w poprzednich farmingach, tam w 19 czy 22, znaczy 19 czy 17 raczej, powinien powiedzieć. I zarąbiście, że te deski teraz są po prostu zwykłymi deskami, które my, aha, czekajcie, które normalnie możemy sobie załadować, nie? Muszę dać na jakoś szeroko, tam będę mógł jakoś zobaczyć, co tam się dzieje? Muszę jakoś sobie to załadować tak w miarę rozsądnie. Okej, mam to już, dobra. Aha, to niezły, kurde, obciążnik mi brakuje. Daj się chwilę, zaraz po niego skoczę. <laughs> Okej, obciążnik już mam, jak widzicie, więc myślę, że powinniśmy sobie teraz spokojnie z tym radę. Także powinno być okej. Nie wiem, czy się tych desek tam się zmieścić, postaram się jak najwięcej, ale no to jest tak w miarę logicznie to poukładać, nie tak, żeby jak najwięcej załadować. Zobaczymy, czy to się też uda. Tak jak planuję. Tylko teraz tak, ja to sobie elegancko wziąłem, ale właśnie nie wiem, czy za bardzo nie jest to... Może jakoś tak, to po dwa na pewno podujemy sobie na każdą ze stron. Może tak chyba będzie lepiej.
Okej. No chyba jest git, nie? Zobaczymy zaraz kolejnego będziemy sobie brać. No, więc odcinek dzisiaj takie troszkę z ładowania, troszkę z przeważania, ale jak mówię, no nigdy się w te deski nie boję farmingu i fajnie jednak, że sobie mogę to sprawdzić na swojej mapie, jakby nie było, nie? Na pierwszy raz u siebie na swojej mapie, więc superancka sprawa, bo w końcu się mogę tym trochę bardziej pobawić, a nie tylko tak zobaczyć, jak to wygląda. Też nigdy nie robiłem żadnych owiec, na przykład tych tkanin, więc też może być ciekawe, czy na przykład te płatki, nudle tam, czy Nestle, chyba raczej nudle, Nestle to chyba nie. Chyba nie mają jeszcze podpisanej umowy. <laughs> Dobra. Właśnie coś trochę dopchnijmy te deski, żeby one mi tam nie pospadały. Tylko właśnie, co teraz nie spadły z drugiej strony. O, masz. Nie patrzcie na to, nie, tego nie widzicie, dobra? Ja sobie tylko to robię to sam, dla siebie. Tego nie widzieliście. Aha, dobra. A, to tak o jest, okej. Trochę dziwnie, że tak na dwa łapie, no ale dobra. Niech łapie. Czyli co, jednak nie weźmiemy więcej niż 6 desek, nie? 6 tych palet. A mam tutaj trochę więcej, mam to ich więcej naspawnowane, bo mam chyba 2 tam, 4, 6, 8 mam, a weźmiemy tylko 6. No to dwie zostaną, trudno się mówi. Więc jakby tam też nie będę na siłę. Ja tam wszystko mam dobrze ustawione? Nic nie widać, nie? Już tak to w dół, żeby to było ustawione w miarę. Coś źle to zabrałem, ale już trudno, niech będzie. Ta, coś chyba źle złapałem to. No mniejsza o to. Ej, chyba nie zbierzemy wszystkich tych. Zresztą nie, może jakoś da radę.
He loves to hear that guitar ring. He loves
Nad wyraz dobrze mi to idzie, jak mam być 4. Gdzie nikt zwykle nie jestem żadnym mistrzem ładowania, powiem więcej, nawet jestem kaleką w tym ładowaniu. A tu proszę, nawet w miarę to wychodzi.
you all sing along like a drop to the rain.
Coś chyba źle złapałem to, czekajcie.
A voice that sings an old refrain, linking the chain like a song on the way.
Ja nie mogę wyczuć po prostu tych, wiecie? <laughs> Tych palet, nie? Jak one są ustawione. Jakby tak to da radę elegancko, nie? Podjechać. Widzisz, podjeżdżasz sobie elegancko, łapiesz i jest git, nie? A normalnie to nie ma opcji. Ty, chyba nie zabiorę tego. Znaczy mogę to ładować na stack jakby, nie? Bo na górę jeszcze ładować. Ale nie wiem, czy tak jakby to... Chociaż w sumie to chyba nie powinno być z tym problemu, nie? Żeby tak to ładować. Tak szczerze.
Every Saturday, like a drop to the rain.
Dobra. Zapnijmy sobie to teraz.
A voice that sings an old refrain, Linking the chain like a song on the way.
Chyba git. Znaczy pamiętam też fakt, że ta przyczepa jest do słomy, bo to jest autoloadzik trochę. No to jednak tam deski jak załadujemy chyba też się nic nie stanie za wiele. Aby po prostu był pas i tyle, nie? Tak naprawdę. Reszta mnie tam nie interesuje za bardzo. Jak ja to znowu złapałem? No właśnie, jest jakiś ten problem. Gość mi łazi w ogóle koło desek. Roboty się chłopie czepa, nie tu porządnych ludzi ganiasz. Mogę jednak wziąć tą opcję bez tych. No nie, to ja widzę, że to nie wejdzie, to nie ma opcji. No ta, nie ma opcji, że to wejdzie. No nic, to może jakoś stakniemy w takim razie. Albo ja sobie to jeszcze poukładam jakoś. Tak w miarę też, żeby było dobrze. Gdzieś tam na ten tył. Czy coś. No dobra. Wiecie, też nie chcę dużo brać, weźmy sobie może jeszcze tak z dwie te paletki, nie? Czy coś i też, no dobra, wszystkie już weźmiemy w takim razie, skoro tak biorę 8, to akurat dwie postakujemy. To powinno być git, nie? Ciągle trójką jakby jeżdżę i to jest spoko. Właśnie, dalej gram w tych ustawieniach od widza, czyli po prostu sobie przełączanie z kierunku ustawić na sprzęgło. I to bardzo fajne jest, nie? Wam to mega polecam, jeśli ktoś na przykład ma problemy z tymi biegami, to zmiana kierunku jazdy ustawić sobie właśnie na sprzęgło, nie? Jak ktoś ma tam sprzęgło w kierownicy. Mega fajna sprawa, bardzo spoko, bo właściwie jakby zmieniacie to wszystko, ale zmieniacie to tak naturalnie, bo właściwie robicie to nogą, że nie czujecie w ogóle, że musicie coś tam wajchować, nie? Znaczy, no wajchowanie, wajchowanie też jest spoko, ale teraz coś tam wbiegać, tylko o. Dobra. Chyba dokopałem się do jakichś czarnych pikseli mapy i przez to nie mogłem nic złapać. Ale elegancko. Kęsik bardzo spoko, nie? Oddaję. Co jest? No dobra, to sobie sprzedajmy to. Ciekawostka. Tu możecie sprzedawać deski, nie? A jakby co, bo to też jest cieśla taki, który skupuje. Skupuje deski w ogóle. No to fajnie, sobie teraz to zrobiłem. Dobra, to sprzedajmy sobie to wszystko w tym miejscu. No kurde. Czekajcie. <laughs> Dobra, niech będzie tak. <laughs> Yes. To za głupota. Trochę wiem, że źle to załadowałem, powinno być to oczywiście z przodu, a nie z tyłu. No ale już trudno. Czekajcie. Jakoś tak. Czy to będę mógł złapać? Chyba nie bardzo będę mógł złapać. To i co ja sobie obciążnik wrzucę na górę. Na ten, na przyczepę. I no. Czekajcie, jakby to zrobić z tym obciążnikiem.
Odepniemy sobie go. Zaraz go zrobimy na paletę. Na ten, na tura. Włożymy jakoś tam, o ile będzie się w ogóle dało, bo to trochę waży. Tam jest 2,5 tony chyba ten obciążnik ma. Ale wątpię, że to pójdzie. Chociaż kto wie. Okej. Dobra, ten głupi pomysł mega był. Co ja robię z tą grą? Ty, czekaj, czekaj, może się uda to założyć jeszcze czegoś. Dobra. Nieważne. Zrobię wam po prostu cięcie i tyle, nie? Zaraz się widzimy. No i dobra, ludziska, jedziemy już. Wszystko mamy zabudowane. Deski, obciążnik, więc jedziemy sobie z tym. Wiem, że trochę to nie jest mega realistycznie z tym obciążnikiem, no ale no cóż, no jak ktoś może go mieć, żeby tam władować z tymi... No deski trzeba władować tam już do cieśli. I trzeba będzie też potem to załadować meble, nie? Więc to trochę się przyda na obciążnik, jak sobie nie było. Potem już mogę go zostawić, co prawda, bo zajdziemy sobie po prostu tak już na triggerek. I będzie to tam z tym luz. Chociaż nawet wiecie co, może dam radę jakoś cofnąć ty, bo w sumie to jest nieduże. Więc jakbyśmy tam wjechali tamten przez wiatę, co ostatnio próbowaliśmy, to może bym to akurat wszystko dało mi się załatwić. I bym z tym problemu nie było jakiegoś to wielkiego, nie? Chyba nic nie jedzie. Dobra, wpierdzielamy się. Od razu szóstka. Szóstka czasowa i lecimy. Trochę kon mi zasłania, może tak będę jechał. Ej, a działa tutaj tryb dziadka? Nie, nie działa, to tylko w tym działa. Tryb dziadka działa tylko w John Deere chyba. Że widzimy sobie postać jakby, nie? Kto był na streamach, ten wie. No więc co, jedziemy sobie. Dajcie w ogóle znać, czy takie odcinki wam się podobają z takich łańcuchów produkcyjnych, jak ja tam po kolei robię. Mam 15 minut odcinka, więc sam raz. Akurat załadunek, znaczy dostarczymy sobie to tam i potem odbierzemy. To więc taki, myślę spoko to może być dla was. Coś ciekawego zawsze, nie? Dobra, i teraz jak tutaj to zajechać? Nie wiem, czy ten mi się wyrobił jakby. Wjeżdżając tutaj, może jakoś tak się postaram. Trochę jest to ten, długi zestaw. Nie no, nie da rady. Nie da rady raczej. No, niestety nie da rady, to co robimy sobie tak. O, dobra, poszło to. Nie no, mnie porąbie zaraz, rozumiecie to? Porąbie mnie zaraz. Dobra.
Nie patrzę na to ludzie, nie patrzcie. Nie powinniście na to patrzeć, naprawdę. Dobra. Jestem w tym miejscu. Fajnie, fajniusio. Tylko teraz tak. Wszystko spoko. Ja teraz powinien sobie jakoś delikatnie cofnąć. Delikatnie to nie jest tak. Może jeszcze dokręcę sobie w tą stronę. No to już mi za bardzo odchodzi to, nie? Za bardzo mi to schodzi. Może bardziej powinien trochę to... Może weźmy za jedynką, cofajmy. O, i to ma sens delikatnie, nie? Już coś tam tą makówką. Coś tam tą makówką jednak pomyślałem, jakoś to poszło. Ale ej, to jest mega wkurzające. Nie wiem, czy na przykład nie zrobię tutaj w tym miejscu tego, nie? Bo cofanie tym to trochę jest upierdliwe. I wiecie co? Takie głupie rzeczy jak teraz właśnie robię, że ja się tym wkurzam. Co to dopiero osoby właśnie, które są gdzieś tam w tym farmingu, no świeże, nie? I nie dadzą rady tak jakby tutaj cofnąć pod to. To wiesz, właśnie będę nie bym musiał jakoś poprawić. Oczywiście można to robić ręcznie, tak? Wiecie. Ale no.
Me and you in circles round each other, trying hard to hide what's in our
No już prawie, już prawie, jeszcze tylko to mi zostało.
as the sparks were flying in the dark. Do we blow it off and throw
I teraz tak.
is the last thing that I'm gonna hear you say that we're through.
Nie no, szef. W końcu. Elegancko. No więc dostarczyliśmy te deski. To teraz zabierzmy się za meble, które tu widzicie. One raczej będą szybko w miarę pójść, bo to dużo jakoś tam nie waży specjalnie. I z meblami będzie akurat spoko, że ja sobie tutaj zajadę. Przyczepą tak się ustawię. Nie, to jest niebywałe, że jestem taki głupi.
Happy,
Weźmy sobie. Ale wiecie co, w ogóle zróbmy sobie zawijkę. <laughs> Zróbmy sobie zawijkę tutaj. Ustawmy sobie tutaj koło bramy. Ja zaraz wezmę sobie od razu obciążnik, podniosę. Tu będą elegancko poustawiane przy tej bramie. I zero w ogóle zabawy będzie żadne, nie? O, proszę bardzo. No i gitarka. Dobra, teraz to czepiam. Najpierw kable.
do we let this fire go out, me and
Trochę po polu pojeździmy, ale to chyba nie będzie jakiś tam problem. Dobra, odczepię sobie ten obciążnik i zaraz zwracam, jak tylko tam przygotuję się pod załadunek, prawda? Nic nie jedzie. Elegancko. No i jesteśmy ponownie, słuchajcie. Będziemy teraz podawać te wszystkie mebelki sobie tam na naszą przyczepkę. Więc tak. Powoli. Nam da dwa na raz?
Trochę to nie jest realistyczne za bardzo. Ale coś tam jakoś to idzie. Ty, da radę. Chyba znowu się zbugowało. Nie no. Ty, idzie to. Poszło. Git, dobra. No i elegancko. Czekajcie, czy... Nie wiem, czemu to nie działało, dobra. Ale na wicach chyba naładował sobie jednak po jednym, spokojnie, nie? Bo trochę z tym będzie zabawy. Tak naprawdę. Więc na spokojnie sobie naładował po jednym, żeby nie wydziwiać tam jakichś głupich rzeczy. Trochę też mam wrażenie, że wziąłem za duży trochę ciągnik. W sensie do desek jest spoko, ale do mebli trochę jakby delikatniej to robić, nie? Więc wiecie. Bo teraz czuję się jak na hali produkcyjnej, gdzie robią mój regał, który idzie do mnie 2 miesiące. Pewnie tak samo jest traktowany tam. Trzeba sobie trochę poukładam to, dobra. Powiedzmy tam. Jeśli to nie jest takie ciężkie, żeby sobie to ułożyć. Dobra. Jednak co ręcznie, to ręcznie, nie? Nie ma co ukrywać, że tam tej ręcznie zawsze się lepiej załaduje to niż maszyną. Czekajcie. Mam problem taki jest tak to wyczuć, nie? To jest hit. Nie wiem, czy wy też macie problem z ładowaniem takich rzeczy, na przykład turem? Czy tylko ja taki jestem upo? Bo totalnie sami nie ogarniam w ogóle, jak to działa. Znaczy, no wiem, jak to działa, nie? Ale jest to tak trochę nieintuicyjne. No i nagle dwie łapie ci, kurna. O co tu chodzi? Weźmy to sobie bardziej podsuńmy jeszcze. Dobra. Oh, no i git. Jakoś to idzie. Nawet nie wiem właśnie, nawet nie wiem, czy mam nie zrobić cięcia jakiegoś po prostu takiego, że załadować sobie samemu na spokojnie i was tym nie denerwować, bo jednak deski były spoko, a to trochę upierdliwe jest, nie? <laughs> Znowu dwa naraz wziąłem. Wiecie co, chyba jest tak, że po prostu jak się łapie jakaś kolizja, znaczy jak złapiecie drugą paletę, to ona się automatycznie przykleja, co nie? Trochę to jest porąbane, ale w sumie dwie naraz ładujemy, jakby nie było, nie? Dobra, ja zrobię cięcie, zaraz was wracam, jak tylko to ogarnę, nie? Bo nie chcę też tak męczyć was tym.
Dobra, ludziska, załadowaliśmy wszystko w końcu, więc jedziemy. Ja sobie wszystko podczepiłem, już nie chciałem wam tego pokazywać. Więc mam załadowane. Jedziemy sobie tą stroną, bo tak miałem swoją przyczepę, już nie będę po tym polu jeździł, wiadomo, żeby się tam gdzieś nie zakopać. I z tym wszystkim, co tu mamy, to jedziemy sobie z tym, może trochę zwolnimy tutaj pod tą górkę, znaczy z tej górki. Wszystkim, co mamy, jedziemy sobie na tartak, oddać jakby te drewna, te meble, meble drewniane właściwie raczej. No i zobaczymy sobie, jak też potrafi to sypnąć, nie? Mamy teraz 10 tysięcy litrów tych mebli. Wiem, że w litrach to trochę słabo brzmi, no ale taka jest jednostka miary w farmingu. I też taką bym się chciał posługiwać. Ty, czy ja na czwórkę dam radę? Może na piątkę wrzucę. Może też tam idzie nawet. Trochę ma ciężko pod tą górkę. Wiem, że te górki trochę są tutaj przesadzone momentami, ale myślę, że to jest dość takie naturalne nawet. Nawet jest chyba git. Więc nie będzie tak źle, jak się może wydawać. Jaką... Znaczy wiadomo, to tutaj jak się na przykład jeździ, jak my tam gramy na przykład na serwerze i sobie tą mapę sprawdzamy, no to fakt, nie? Jest tak czasami, że trzeba uważać w ogóle, co się, jak się jedzie, którędy się jedzie i czym się jedzie. Bo jeżeli jedziecie jakimś słabym sprzętem, to po prostu nie wejdziecie pod tą górkę, nie? Więc no, to tak jakby chciałem to uświadomić. Na przykład ostatnio właśnie grałem z wujem Blodem na tej osadzie. No i mówimy, dobra, to jedziemy, dwie przyczepki tam załadowane, są zapięte, no to jedziemy na spokojnie na gospo. No i wujo mówi, dawaj na spokojnie 60. Ja mówię, że ale chyba nie da rady, nie? Wujo mówi, da radę, da radę. No jedziemy. No i co? Dojechała sobie do połowy górki, zaczęła się kopać. Jak tylko puściłem gaz, zaczęła się toczyć. No i nieszczęście gotowe, nie? Więc trzeba było oczywiście potem zjechać jakoś spokojnie, przepiąć te maszynki. No i dopiero wtedy coś można było robić dalej, nie? Więc trochę naprawdę, no trzeba po prostu uważać, nie? Czym się, gdzie się jedzie, nie? Ej, ale powiem, że... Kurde, czuję on to. Czuję pod tą górkę wyjechać z tym, nie? Czwórka. Ja muszę wziąć biegi terenowe jednak. Wezmę szóstkę terenową. Jakoś idzie, ale powoli. <laughs> No niestety, Rajocina słynie z tego, że robi mapy górzyste, więc możecie mieć delikatny problem z podjechaniem po niektóre górki. No ale chyba lepiej tak niż grać na stole, nie? Znaczy, no wiadomo, kto tam jakby jak chce. Ja akurat wolę grać sobie tak niż na płaskich mapach. Więcej zabawy trochę jest, nie? Takie rozkminiania, jak tam podjechać, czym podjechać. Spoko to.
Okej. Z szóstki na trójkę sobie sobie szasował. I chyba szasówką da radę już, nie? Tak, już to się rozpędza powoli, więc nawet nie będzie źle. Ale z takim całym dużym z drewnem byłoby to ciężko po prostu podjechać, nie? Wiadomo, jak macie tam jakieś duże maszyny czy coś, no to to nie ma problemu, nie? Wiecie, jedziecie sobie i tyle. I macie wyrąbane. Szóstkę zapinamy. Cały czas oczywiście mówię o szóstce terenowej. Jakoś to sobie jedzie. Patrzę na klatkę, ale chyba macie bezstratny obraz. Chyba tak. Więc git. Czy jakieś deski się tam jeszcze zrobiły? Chyba nie. O, paleta się zrobiła desek. No to fajnie. To sobie też będziemy mogli zaraz sprzedać za chwilę. Dobra, my zajeżdżamy sobie tutaj w to miejsce. No i ile mamy? 126 tysięcy. Ile kaski będzie za meble? Zobaczycie, te w ogóle meble będą opłacać tak naprawdę. 46 tysięcy jest, ok. A tam jeszcze coś się nie wyładowało. 47 tysięcy właściwie. 47 plus 14 to jest jakieś 50, 61 tysięcy, tak? Dobrze mówicie? No, 61 tysięcy z hakiem. Więc jak za tyle paletek, to nie jest to mała cena. Wydaje mi się, że nawet to jest spoko. Więc git. No i co, ludziska, słuchajcie, ja nie będę tutaj was trzymał dalej. Mega wam dziękuję za to, że byliście na tym odcinku. Tak oto zakończyła się nasza seria odcinków z drewnem, tartakiem i tak dalej. Jak chcecie oczywiście kolejne odcinki, to zapraszam was do sekcji komentarzy i tam piszcie, co chcecie kolejnego zobaczyć. Bo jak widzicie, tak właśnie działają te wszystkie drewienka na osadzie. I jeżeli chcecie na przykład wiedzieć, jak działa, nie wiem, elektrociepłownia, to raczej nie jest zwykłym, nie jest jakimś problemem, bo to po prostu są triggery do władowania, ale jednak, no, dawajcie znać, co nie? Dawajcie znać, coś może jakieś kolejne nakosy porobimy sobie, kto wie. Więc co? Dzięki za uwagę, do kolejnych odcinków, trzymajcie się. No i cześć, pozdro.